To, co Państwo usłyszą, to po polsku nazywa się samochwalstwo, a już w takim języku neutralnym autopromocja. Bo chcę Państwa zachęcić, żebyście zobaczyli mój nowy, zamówiony przez telewizję Teatr Telewizji, któremu nadałem łaciński tytuł, bo bardzo lubię łacinę, Curriculum Vitae. No bardzo wiele osób z Państwa składało Curriculum Vitae, czyli po polsku życiorys. Z tym, że <laughs> dziś się wszystko już pomyliło i ludzie bardzo często nazywają curriculum vitae skrótem tych dwóch liter, ale jakie to są litery? CV po polsku, a ludzie mówią CV. Nie wiadomo dlaczego są tu angielski, przecież jest łacina i polski, a angielskiego w ogóle nie ma w tym trójkącie. Niemniej będziecie Państwo czytali, że film nazywa się CV, czyli CV. I jest o tym, jak za pomocą pewnej ankiety, która jest połączona z życiorysem, zdobywa się jakieś stanowiska, na które ktoś ogłasza konkurs, jak się robi karierę, a naprawdę jak się miesza uczucia szczere i udawane z tym, co jest naszym interesem. Takie są te dwie jednoaktówki złączone razem ze sobą, chociaż mają dwie różne obsady, ale jakby gdyby tą samą oś opowiadania, jak ktoś manipuluje uczuciami, jak udaje, a może przeżywa jakąś fascynację, jeśli jeszcze nie miłość, no i jak próbuje z tego skorzystać. Zapraszam Państwa na ten program, na Teatr Telewizji 2 czerwca, poniedziałek, 2 czerwca, w pierwszym programie Telewizji Polskiej, czyli w tym okienku dla Teatru Telewizji. Kto z Państwa chce zobaczyć mój najnowszy utwór, zapraszam gorąco. 2 czerwca, poniedziałek, Teatr Telewizji.